Ligota Książęca to mała wioska, której jednym z ważniejszych powodów do dumy jest Ochotnicza Straż Pożarna. O święcie tej jednostki porozmawialiśmy między innymi z prezesem zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Ligocie Książęcej.
Dzisiaj obchodziliśmy tutaj jubileusz 70-lecia założenia naszej jednostki, jak również przekazania naszej jednostce samochodu gaśniczo-ratowniczego marki Mercedes, jak i również było to połączone ogólnie z Gminnym Dniem Strażaka.
Młodzi ludzie pozytywnie zapatrują się w zawód strażaka, a także funkcjonowanie Ochotniczej Straży Pożarnej.
Dlaczego tak przychodzę chętnie? Lubię spędzać czas ze znajomymi i ze starszymi, pogadać o różnych sprawach dotyczących na przykład działalności OSP, tak samo innych jednostek.
Z miłą chęcią bym pomagał w przyszłości wielu ludziom i chętnie tutaj bym pomagał w straży.
O swoich najtrudniejszych zdarzeniach wypowiedzieli się doświadczeni strażacy, a także młodzi adepci tego zawodu.
Z perspektywy czasu było różnie. Było różnie. Na początku człowiek z zaangażowaniem, nieświadom tego, co grozi. Teraz strażacy wyjeżdżają do różnych zdarzeń, do różnych przyczyn.
No, to najcięższe akcje, no tam pożary były stodół przede wszystkim, ale też dużo było w powodziach, nie? Układanie wałów z tego to tak było dość ciężko, nie? A tak takie różne pożary stodół to jest standard, nie?
Znaczy, no tutaj na terenie gminy Namysłów tak była poszukiwana osoba, która wyszła z domu, tak zaginęła w lesie i parę godzin po prostu było przeszukiwania lasów. Zakończona akcja sukcesem. Osoba się odnalazła.
Gasiłem pożary, schronisko z butem.
Straż Pożarna pełni bardzo ważną funkcję. Gasi pożary, pomaga podczas powodzi czy w wypadkach samochodowych. Ligota Książęca daje przykład, w jaki sposób ochotnicy mogą kultywować tradycję pomagania innym ludziom w trudnych sytuacjach.